Ja zawsze kochałem rywalizację. Jeżeli za coś się biorę, to chcę to zrobić jak najlepiej, jak tylko się da. No więc zawsze sobie znajdowałem tych zawodników tuż przede mną i starałem się z nimi wygrywać. Myślę, że potrafię przegrać, ale oczywiście zwycięstwa bardzo, bardzo cieszą. Bycie mistrzem świata to oprócz przyjemności i zaszczytów to jest jednak również obowiązek, ponieważ zdaję sobie teraz z tego w pełni sprawę, że gdziekolwiek na świecie nie pojadę, gdzie nie wystartuję, będę tym mistrzem świata, więc wszystkie oczy będą skierowane na mnie. Wszyscy rywale będą teraz wyznawali zasadę bić mistrza, czyli muszę teraz trochę więcej potrenować, aby utrzymać się na tym szczycie.
Pierwsza rozgrzewka piętnaście minut i później główny trening sześć razy dwadzieścia.
Tu paski dobrze teraz?
Raczej tak, powinno być dobrze.
W tej chwili jestem już w takim punkcie, że już wszyscy mi mówią, ale ty to masz dobrze, bo ty masz sponsorów, bo ty masz sprzęt, bo ty masz wszystko co najlepsze. Aczkolwiek ja lubię przypominać, że też zaczynałem od tak zwanego zera. I też byłem kiedyś osobą, która przyszła do klubu, która nie miała nic. Pierwsze starty to było ostatnie miejsca. No, że tak powiem tak, bawiłem się w sport, w którym byłem nikim. I długo, długo, wiele, wiele lat czekałem na pierwsze, na pierwsze sukcesy. Zobaczymy dopiero na asfalcie. Wiele rzeczy można wypracować bardzo ciężką pracą. Ja na przykład w tej chwili, nie wiem, muszę wstawać przed szóstą rano, jeżdżę na stadion przy ulicy Litewskiej, już jest siłownia, potem idę do pracy, prosto z pracy przychodzę na kolejny trening i praktycznie jest wieczór, tak więc to jest ciężka, ciężka praca, która potem gdzieś zaprocentuje, ale wcale nie musi.
Arek praktycznie nie opuścił żadnego treningu w sezonie. No, sporadycznie, jeżeli był chory czy tam coś, to, to wypadek losowy, ale tak bardzo sumiennie pracuje, systematycznie. A przede wszystkim no, systematyka, zwłaszcza właśnie tu w kolarstwie, to jest bardzo potrzebna, duży plus i, i to jest klucz taki do sukcesu.
I tak wygląda trening. Kiedy jest koniec sezonu i kiedy mam taki plan, planowy tydzień, dwa tygodnie wolnego, absolutnie od niczego, to ja już w domu praktycznie wariuję. To już, już jest jednak to przyzwyczajenie. Yy, bardzo ciężko się wtedy żyje bez treningu. Aczkolwiek, kiedy idę na trening, to również nie jestem z tego powodu szczęśliwy, ponieważ ja naprawdę nie lubię trenować. <laughs> Ja się, ja się naprawdę zmuszam do treningów, ale sobie zdaję sprawę, że musi być wykonana ta praca, żeby przyszedł jakiś efekt.
On był w roli takiej, że nikt nie zwracał na niego uwagi, mógł atakować. Teraz będą wszyscy jego pilnować, jest troszeczkę trudniej, żeby nawet to utrzymać. No i dlatego będzie mu troszeczkę ciężej, ale pracuje systematycznie, nawet więcej niż w zeszłym roku, powinny być z tego efekty. No i mówię, no teraz już naszym, naszym celem jest Londyn dwa tysiące dwunasty.
Oczywiście dostaję wiele telefonów, odbieram wiele e-maili, dużo ludzi, osób niepełnosprawnych czy studentów, którzy piszą różne prace, zgłaszają się oczywiście do mnie o pomoc, o radę. Jeżeli jestem w stanie coś zrobić, to oczywiście nie widzę w tym żadnego problemu, ponieważ cóż, dlaczego miałbym nie pomóc, prawda? Przecież ktoś kiedyś również wyciągnął do mnie pomocną dłoń. Jest klub Start Szczecin, jest Zbyszek Wandachowicz, mój kolega z kadry polskiej w tej chwili, bez, bez którego prawdopodobnie mnie w tym klubie by nie było. To właśnie e, dzięki niemu mam teraz e, sport we krwi.
Ja zachęcałem bardzo dużo osób do uprawiania sportu i w zasadzie nie patrzyłem pod tym względem, że czy ktoś ma potencjał, czy nie ma potencjału. Chodziło o to, żeby coś robili ci ludzie, żeby się po prostu czymś zajęli. Ja rozpocząłem wyścigi od osiemdziesiątego drugiego roku i w tym czasie bardzo wiele osób namówiłem do, do tego sportu, między innymi Arka Skrzypińskiego, ale tam było około trzydziestu czterdziestu osób w międzyczasie się przewinęło, także nie tylko Arek, Arek po prostu został, miał największe zaparcie i po prostu, a oprócz tego talent, to się wszystko zebrało na tym, że, że jesteśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy.
Niepełnosprawność nie jest żadną przeszkodą w niczym. Wszystko jest cały czas w naszych głowach, więc no, pokonywać słabości trzeba zawsze. Ja też dwa lata temu na obozie na Wyspach Kanaryjskich miałem naprawdę nieprzeciętny wypadek na zjeździe z górki. Cały obolały byłem, ale cóż, połatali mnie, naprawili, poszyli i na drugi dzień zameldowałem się na treningu. No i po paru dniach wróciłem na tą samą górkę i znowu się rozpędziłem, co potrafię, żeby przełamać ten pierwszy strach.
Podejrzewam, że sporo ludzi niepełnosprawnych nawet nie wie, że jest coś takiego, że można uprawiać takie dyscypliny, gdzie trzeba się zgłosić, co trzeba zrobić. To jest Klub Inwalidów Start, ulica Litewska dwadzieścia. Można przyjść, można się zapisać, można porozmawiać, wybrać sobie jakąś tam dyscyplinę. Także za, zawsze ktoś dla siebie by coś znalazł.
Trzeba słuchać organizmu, wierzyć w to, co się robi i zawsze próbować, żeby gdy obudzimy się następnego dnia, nie żałować, że czegoś się nie zrobiło. Raz się żyje.